Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach ogłosił nabór wniosków na przedsięwzięcia polegające na zabudowie mikroinstalacji fotowoltaicznych z terenu województwa śląskiego w ramach programu pięćdziesiąt kilowatów na start. Zarówno małe, średnie, jak i duże firmy szukają nie tylko ekologicznych, ale także opłacalnych form pozyskiwania energii. Naprzeciw ich potrzebom stanął więc program Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach pięćdziesiąt kilowatów na start, oferując dofinansowania do instalacji O Z E. Pierwszy w tym roku nabór wniosków ruszył piętnastego lutego.
Do tej pory ponad osiemdziesiąt wniosków od przedsiębiorców z całego województwa na takie mm, małe instalacje fotowoltaiczne, bo to program, który nie, nie ma za zadania budowania farm fotowoltaicznych, ale budowania instalacji na potrzeby własne e, przedsiębiorców. Kolejne dziesięć milionów złotych, które na to przeznaczamy, e, i także tu widzimy duże zainteresowanie, szczególnie e, w ostatnim czasie, kiedy te ceny energii znacząco wzrastają, a taka inwestycja pozwala e, właśnie wprowadzić oszczędności w zakresie e, zużycia energii.
W programie można uzyskać dofinansowanie do stu procent kosztów kwalifikowanych. Dzięki oferowanym przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach programom działania na rzecz poprawy jakości powietrza, jakim oddychamy, podejmują nie tylko firmy, ale także samorządy i osoby prywatne.
Tak jak mówiłem, to widać szczególnie w tym ostatnim roku, gdzie te i aktywność gmin, i aktywność mieszkańców znacząco się zwiększyła. Potrzeba nam oczywiście takiej konsekwencji w tych działaniach, bo to nie jest, to nie są działania, które jesteśmy w stanie zrealizować w ciągu jednego, dwóch czy trzech lat. To jest, to jest, są działania, które, tak jak chociażby program Czyste Powietrze, został rozpisany na dziesięć lat i w tej perspektywie patrzymy, aby tą, tą walkę ze smogiem wygrać. I jeżeli te działania będą konsekwentne, a nie tylko takie jednoroczne, to jestem przekonany, że, że jest to cel, który da się osiągnąć.
Założeniem programu pięćdziesiąt kilowatów na start jest wsparcie przedsięwzięć z zakresu odnawialnych źródeł energii dla przedsiębiorców, zwiększenie poziomu konsumpcji energii z O Z E oraz ograniczenie emisji zanieczyszczeń do powietrza.